Czytanie z Dziejów Apostolskich. W dniu Pięćdziesiątnicy stanął Piotr razem z jedenastoma i przemówił donośnym głosem. Mężowie Judejczycy i wszyscy mieszkańcy Jeruzalem, przyjmijcie do wiadomości i posłuchajcie uważnie mych słów. Jezusa Nazarejczyka, męża, którego posłannictwo Bóg potwierdził wam niezwykłymi czynami, cudami i znakami, jakich Bóg przez niego dokonał wśród was, o czym sami wiecie, tego męża, który z woli postanowienia i przewidzenia Boga został wydany, przybiliście rękami bezbożnych do krzyża i zabiliście. Lecz Bóg wskrzesił go, zerwawszy więzy śmierci, gdyż niemożliwe było, aby ona panowała nad nim, bo Dawid mówi o nim. Miałem Pana zawsze przed oczami, gdyż stoi po mojej prawicy, abym się nie zachwiał. Dlatego ucieszyło się moje serce i rozradował się mój język, także i moje ciało spoczywać będzie w nadziei, że nie zostawisz duszy mojej w otchłani, ani nie dasz świętemu Twemu ulec rozkładowi. Dałeś mi poznać drogi życia i napełnisz mnie radością przed obliczem Twoim. Bracia, wolno powiedzieć do was otwarcie, że patriarcha Dawid umarł i został pochowany w grobie, który znajduje się u nas aż po dzień dzisiejszy. Więc jako prorok, który wiedział, że Bóg przysiągł mu uroczyście, iż jego potomek zasiądzie na jego tronie, widział przyszłość i przepowiedział zmartwychwstanie Mesjasza, że ani nie pozostanie w otchłani, ani ciało jego nie ulegnie rozkładowi. Tego właśnie Jezusa wskrzesił Bóg, a my wszyscy jesteśmy tego świadkami. Oto Słowo Boże.
Strzeż mnie, o Boże, Tobie zaufałem. Zachowaj mnie, Boże, bo chronię się do Ciebie. Mówię do Pana, Ty jesteś Panem moim. Pan moim dziedzictwem i przeznaczeniem. To On mój los zabezpiecza. Strzeż mnie, o Boże, Tobie zaufałem. Błogosławię Pana, który dał mi rozsądek, bo serce napomina mnie nawet nocą. Zawsze stawiam sobie Pana przed oczy. On jest po mojej prawicy, nic mną nie zachwieje.
Strzeż mnie, o Boże, Tobie zaufałem. Dlatego cieszy się moje serce i dusza raduje, a ciało moje będzie spoczywać bezpiecznie, bo w kraju zmarłych duszy mej nie zostawisz i nie dopuścisz, bym pozostał w grobie. Strzeż mnie, o Boże, Tobie zaufałem. Ty ścieżkę życia mi ukażesz, pełnię radości przy Tobie i wieczne szczęście po Twojej prawicy. Strzeż mnie, o Boże, Tobie zaufałem. Alleluja, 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 alleluja. Oto dzień, który Pan uczynił, radujmy się nim i weselmy. Alleluja, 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 alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy anioł przemówił do niewiast, one pospiesznie oddaliły się od grobu z bojaźnią i wielką radością i pobiegły oznajmić to jego uczniom. A oto Jezus stanął przed nimi, mówiąc: witajcie. One podeszły do niego, objęły go za nogi i oddały mu pokłon. A Jezus rzekł do nich: nie bójcie się. Idźcie, oznajmijcie moim braciom, niech udadzą się do Galilei, tam mnie zobaczą. Gdy one były w drodze, niektórzy ze straży przyszli do miasta i powiadomili arcykapłanów o wszystkim, co zaszło. Ci zebrali się ze starszymi, a po naradzie dali żołnierzom sporo pieniędzy i rzekli: rozpowiadajcie tak. Jego uczniowie przyszli w nocy i wykradli go, gdyśmy spali. A gdyby to doszło do uszu namiestnika, my z nim pomówimy i wybawimy was z kłopotu. Ci więc wzięli pieniądze i uczynili, jak ich pouczono. I tak rozniosła się ta pogłoska między Żydami i trwa aż do dnia dzisiejszego.
Oto słowo Pańskie. Życia mi ukażesz, pełnię radości przy Tobie i wieczne szczęście po Twojej prawicy. Jaka pewność, którą miał psalmista, gdy śpiewał te słowa. Ale chyba każdy z nas w nie wierzy, bo przecież gromadzimy się dzisiaj na tej liturgii, słuchamy tego, co mówi do nas Pan Bóg. A dzisiaj Pan Bóg daje nam dosyć trudną naukę dla każdego, bo taką związaną z naszą codziennością. Bo głównie mówi o tym, jak mówić, jak rozmawiać z drugim człowiekiem. I gdy popatrzymy na samą definicję mowy, to okazuje się, że powinna ona tworzyć dobro, strzec prawdy, ułatwiać kontakty z innymi, powinna służyć temu, by rozpraszać pesymizm, beznadzieję, a budzić nowe siły, podtrzymywać, wspierać i zachęcać. Ktoś może teraz powiedzieć, no pięknie, ale jak to zastosować? Przecież to jest tak trudne zadanie, że wielu z nas nawet przez całe życie nie jest w stanie powściągnąć grzechy języka. Ale może warto jest wtedy pochylić się nad tym dzisiejszym słowem, które daje nam Pan Bóg. Najpierw popatrzmy i przyjrzyjmy się Jezusowi, który spotyka kobiety, które odchodzą od grobu i najpierw mówi im wprost: witajcie, idźcie do moich uczniów, nie bójcie się, nie ma tam żadnego wyrzutu. Słowa, które mówi Jezus skierowane do kobiet, są pełne miłości i pokoju. Dają nadzieję, dają siłę. Drugą osobą, której dzisiaj widzi, którą dzisiaj widzimy, to jest święty Piotr, który spotyka się z ludźmi i zaczyna im głosić świadectwo o Jezusie. Nie to, co gdzieś usłyszał, nie to, co wyczytał w książkach, ale naprawdę to, co było dla niego ważne. I faktycznie mówi z takim zaangażowaniem, tak bardzo wierzy w swoje słowa, że wszyscy chętnie go słuchają. Że nie jest ignorowany, natomiast wszyscy wiedzą, że jego słowa mają moc. I wreszcie trzeci przykład ludzi, którzy mówią w dzisiejszym słowie, to są faryzeusze i arcykapłani. Ci, którzy przychodzą i zaczynają kłamać, którzy namawiają żołnierzy, aby oni posłużyli się kłamstwem, po to, aby ich, zaznaczam, ich sprawa była na wierzchu. Przecież mieli tak ewidentne świadectwo, że Jezus jest Mesjaszem. Nikomu wcześniej nie udało się zmartwychwstać. Jezus tego dokonał. A co oni robią? Oni wyśmiewają. Oni nie chcą dać wiary. Co więcej, wolą posłużyć się kłamstwem niż prawdą. A przecież łatwiej by było w życiu, gdybyśmy widzieli, że oni także są świadkami prawdy. Przecież powinni jej strzec jako przedstawiciele Boga. I zostawmy już dzisiejszą Ewangelię. Zostawmy dzisiaj pierwsze czytanie czy psalm. Zobaczmy, minęły wieki, zmieniły się systemy polityczne, zmienili się ludzie, jednak grzechy dotyczące mowy są takie same jak zawsze.
Nic się nie zmieniło. I jednej z bajek, Kubuś Puchatek, który chyba każdy z nas zna, usta albo Kłapouchego, albo właśnie Kubusia Puchatka, słowa, które są powtarzane non-stop. Powiedz to kwiatami. Czyli bądź tym, którego mowa jest pełnią dobroci, miłości i piękna. Ale jednocześnie warto jest wziąć sobie do serca to, co mówił jeden ze znanych myślicieli siedemnastego wieku, Baltazar Gracjan, który w brewiarzu dyplomatycznym powiedział: pamiętaj, strzały przebijają ciało, ale słowa przebijają duszę. I my uczyć się musimy każdego dnia, że mamy być świadkami miłości, że nasza mowa ma dawać nadzieję, a nie ma być jedynie dobiciem do ziemi dla drugiej osoby. A jakże często zdarza się, że nie potrafimy tego robić, że ranimy tych, których kochamy, że nasze domy bardziej przybija, przypominają ring, gdzie każdy próbuje swoim słowem zranić drugą osobę, albo przepychamy się tymi słowami i tą mową, bo wydaje się nam, że jesteśmy lepsi, mądrzejsi, lepiej wiemy, mamy większe doświadczenie, czy potrafimy lepiej sobie poradzić w życiu. Ale przede wszystkim nasza mowa, jak dzisiaj uczy Ewangelia, musi spełniać dwa elementy. Bez różnicy, czy ona jest miękka, czy twarda. Miękka to ta, której słowa nie bolą, ale wyraża się w nich szacunek i otwartość. I najczęściej matki tak przemawiają do swoich dzieci. Twarda mowa mówi się wprost, że jest bardziej konkretna, w której mówimy wprost, o co nam chodzi, dobitnie podkreślamy wartość, której bronimy. Ale żeby one były przyjęte przez drugiego człowieka, to choćby były najtrudniejsze, muszą być powiedziane z miłością. Jeżeli nie ma miłości w naszej mowie, to nigdy nie będziemy świadkami prawdy, jak uczy nas Jezus. Jeżeli nie będziemy potrafili przyjąć tego, co mówi drugi człowiek i usłyszeć go sercem, to polegniemy dzisiaj. I warto jest, nawet gdy czasami nie potrafimy sobie poradzić z tym, co jest w naszym sercu, nie potrafimy zrozumieć mowy drugiej osoby, albo ona nas tak bardzo niszczy, albo tak bardzo rani, to żeby nie pozwolić, by gniew nad nami zapłonął. Ale wtedy, jak radzi wspomniany wcześniej Baltazar Gracjan, może warto jest milczeć roztropnie i poczekać, aż emocje opadną, by wtedy porozmawiać. Może warto jest prosić Pana Boga, bym potrafił powściągnąć mój język. Bym, jak powiedział król Dawid w jednym z psalmów, potrafił postawić straż na moich wargach. Bo jakże często ranimy siebie, a mamy być świadkami miłości. Jeden z pomniejszych bohaterów książki Szofar zabrzmiał, Francis Rives, jest człowiekiem, który wyszedł z odwyku, gdyż był alkoholikiem, a żona postanowiła się na nim zemścić za te wszystkie lata, w których on nie miał dla niej czasu, kiedy pił.
I zabiera mu wszystko. Zabiera mu dom, zabiera mu córkę, zabiera mu godność i cały czas mówi o nim wszelkie kłamstwa, obelgi, obmowy. I on to wszystko przyjmuje. I w pewnym momencie, gdy ona zabrania mu opieki nad swoją pięcioletnią córką, on mówi wprost: mogłem mówić mojej żonie, że małżeństwo rozpadło się nie tylko przez moje picie. Stwierdziłem jednak, że będę milczał. Być może sama zobaczy, że problem jest nie tylko we mnie, ale także w niej. Jaki mądry człowiek. Pozwolić, aby ktoś wypowiedział swój ból i nie podejmować walki. Trudne, ale możliwe.